Jeszcze sera?
Super. Znajdź śmietnik teraz.
Jeszcze sera? Okej.
Będę doprawiać sos pomidorowy. Już mi obrudziłaś?
Co ty robisz? W sensie kolejny vlog, czy to będzie coś innego? Albo to będzie kolejny vlog.
Nikola jest like, no nagrywam filmik, wstawię y, go trzy dni później.
To będzie kolejny...
Y, film jest dwa miesiące później.
O nie.
Tak jest. Hej!
Hello!
Hejka!
Witamy w kuchni Zuzi. Powinniście kojarzyć tą kuchnię. Mamy tutaj nasz Thermomix z tej strony, też pewnie go kojarzycie i dzisiaj znowu z niego skorzystamy, bo dzisiaj jest kulinarny odcinek.
Moja specjalizacja.
Nie nasza.
Nasza nie. Ja kiedyś spaliłam budyń.
Nie nasza. Budyń? Tak. No to nieźle.
My spaliliśmy piekarnik ostatnio.
My spaliliśmy piekarnik ostatnio, tutaj się paliło i na tym się skończył odcinek.
O, Jezu.
I chcę powiedzieć o tym odcinku jeszcze, że ja miałam jeszcze 10 minut tamtego odcinka, jak testowałyśmy to brownie, ale nie mogłam tego przerzucić. Ale dzisiaj nagrywamy, kochani, jak to nazwać? Po angielsku. E, challenge.
Mm, blind, czekaj.
Blind. E,
Blind, y, la, ym, nie loud, tylko quiet and...
co dalej? I em, no, że, no, że nie listen, no.
Jest, nie, jak jest głuchy?
Nie, no po polsku głuchy, ślepy i nie widzi challenge.
Tak.
I będziemy gotować właśnie mając
Deaf! Deaf, Deaf to jest głuchy.
Mamy takie itemy, słuchawki, które mają naj, naj, najgłośniejszą playlistę i w ogóle nic nie słychać, bo już testowałyśmy.
Też mam. Słuchajcie to, my to testowałyśmy i ja myślałam, że umrę. Jest taki...
No, nic nie słychać totalnie.
Tak, więc tak, Zuzi dajemy słuchawki, yy, nie widzieć, mamy taką opaskę, będzie
Ja nie będę słyszeć.
Tak.
Lenka, a ja nie będę mówić.
Dziękuję. Nie, s- nie, nie słyszeć, nie mówić.
Ogólnie mogłam po prostu nie mówić, ale żeby było efektownie, przykleję sobie taką taśmę ścienną. <laughs> Twarz.
Ścienną malarską, stara.
E, ścienną malarską i będziemy co gotować?
Będziemy robić naleśniki i pizzę. Ogólnie y, bardzo was z góry przepraszam, będę darła japę, bo mam tak głośno.
Okej.
Nic nie słyszę, przysięgam.
Dobra. Jeżeli się to trzymało w ogóle na
O Boże.
Czekajcie, załaduję teraz beat.
skórze.
Okej, ja już nic nie widzę.
Mm, mhm.
O Boże, to będzie dziwne.
Ogólnie nic nie słyszę!
Mm.
Ja nic nie widzę i co teraz trzeba robić? Nie działa.
Mhm, mhm, mm.
A się źle czuję. Okej.
Mm.
Co robimy pierwsze?
Nie wiem. E...
Pizza?
Mhm.
Co? Co?
Idę po mąkę, a ty wyciągnij z lodówki ciasto.
Mhm. Mhm.
Ja lepiej, ja wolę szukać lodówki, bo pewnie wszystko tutaj poprzewracam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gdzie wałkujesz?
Mm.
Na blacie!
Mm.
Mąka i wałkujesz.
Mm, mhm.
Zamknij lodówkę.
Mm.
Teraz ustawiam... Teraz... Teraz ustawiam oven, piekarnik na 240 stopni.
Co to jest? A to jest małek.
Mhm.
Dobra, Lena wałkuj.
Co?
Tu masz ciasto, tu masz wałek, tu masz mąkę.
Yy, to mam tak ją rozsypać, tak? Rozsypać?
Mhm.
Okej. Tutaj. Wystarczy? Okej.
Mm.
Gdzie jest ten wałek? A, a coś na wałek trzeba mąkę chyba, co nie? Okej.
Będę doprawiać sos pomidorowy.
Nie wiem jak nie wiem, czy Ej, coś nie, coś czuję, że to nie jest dobrze. A jeszcze więcej mąki, bo się lepi.
Mm.
Już? Dobrze? Dobra. Okej, wałkujemy. <laughs> To nie, coś to nie wychodzi zdecydowanie. O tak. A to jest takie długie? Już chyba trochę lepiej.
Mhm.
O, czuję ten. To pomidorowy.
Mhm.
Jeszcze trochę.
Dodaję papryki słodkiej.
Ej, już jeszcze trochę.
Mm. Mhm. Mhm.
Już?
Mhm.
A, tak tak źle widzę w sumie.
Eee, zróbcie może prostokąt.
Mhm.
Przez dokąd?
Mhm.
Bo poczekaj.
To wygląda pewnie dziwnie.
Tutaj. Tak. To jest zamiast papieru. Papieru do pieczenia. To. I na to kładziesz. I to kładziesz na blachę i do pieca.
Mhm. Mhm.
Gareth?
Mhm. Mhm.
Łapka w górę, pokaż mi, że rozumiesz. Ja nie wiem, czy ja mówię.
Okej. Już jest zrobiona ta pizza, czy jeszcze?
Tak? Okej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Odejdź.
Już, czy jeszcze?
Good job.
Okej. Co mam zrobić? <laughs> Pomoże mi, czy już rozsmarowywać?
Nie, jeszcze nie, poczekaj. Czuję, że drę japę.
Już? Wystarczy?
Już mnie obrudziłaś? A dajcie spokój, pozwę was wszystkich.
Wystarczy już? Jest okej? Dobra.
Ej, leci mi jakaś koreańska muzyka pomocy!
O nie!
Mhm.
Dobra, się trochę odsunę. O, coś czuję, że to jest...
Daj mi nóż.
Mm.
Słyszysz tą muzykę?
A, słyszę, tak!
Co się dzieje? Pomocy!
Wiem!
Dowałkuję i możemy smarować.
Jej! Super.
Powinnam się urodzić Włoszką.
Mm, mhm.
Ale kocham pierogi.
Ja też. Kocham pierogi też.
Tak, no. Rel. Dobra, proszę. Ciasto, łyżka.
Mm, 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 mm.
Nie, bo to urośnie.
Mm.
Jestem brudna!
O, mam tę miskę.
A, oni nie widzą! A, nie mam zostawiać.
Mam rozsmarować?
Lena, smaruj.
O Jezu!
Dobrze ci idzie.
Jej! A dobra. Jest okej czy jeszcze?
Mhm, mhm.
Uuu.
Mhm, mhm.
Patrzę, gdzie się kończy pizza, bo wiecie. Chyba jeszcze trzeba, co nie?
Leci mi taka japońska muzyka, że mam mózg zlasowany.
Mhm.
Ja mówię.
Tak, o.
Dwa.
Jak to?
Powtórzenia. Dobra, gramy w kalambury przy okazji, no dawaj. Ja mówię.
Ja nic nie widzę. Uhu.
Dwa wybuchy. Dwa.
Dobra, mieszam to jeszcze.
Cofnięcie się? Dwa.
Mhm.
Co nie mieszam to jeszcze.
Dwa razy?
O, tu jeszcze nie ma.
Trzy. Perfekt.
Jeszcze?
Mhm.
Yy, druga łyżka? Nie? Całe to wylej.
Mm.
O, słyszę tę muzykę.
Ej, czaicie jakby ktoś i nie widział i nie słyszał?
O nie, to najgorzej.
Leci jakieś horrory. Smaruj. Teraz, kochani, zaczniemy nakładać ser. Bo nie jemy z mięsem, nie mam kukurydzy i nie jem oliwek.
O.
Dobra. Ser. Ser.
Ser?
Ser.
Trzeba otworzyć, już jest otworzony.
O mamuniu. Ja też jestem brudna. Piona.
Trzeba go otworzyć.
Tu z boku.
A, już jest otworzony, okej.
Tak.
Kładę to. To jest, ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Biorę jeszcze jedno. Okej, biorę jeszcze jeden ser.
Co się dzieje, mama mia?
Biorę ser.
Rwij.
Jeszcze sera?
Super. Znajdź śmietnik teraz.
Jeszcze sera? Trzeba wyrzucić. Gdzie mogę to wyrzucić?
Przejmuję ten kanał, bo tylko ja mówię. Do śmieci. Znajdź zlew, jestem jak w polskim domu.
A, plus zero, wiadomo.
Tak, tak, tak. Nie wiem, co powiedziałaś, ale tak.
Patrzcie, jaka ładna.
Może tutaj? Zlew. Zlew.
No, blisko, blisko.
Tutaj jest zlew, tak.
Ej, brawo!
Znalazłam kosz.
Dobra.
Wróciłam od pizzy.
Mhm.
Uhu!
Wkładamy teraz pizzę do pieca. E, niech ktoś inny to powie, bo tylko ja gadam.
Mm. Mm.
Wkładamy pizzę do pieca.
Mm.
O tak. Kto wkłada pizzę do pieca?
Uważaj, Nikola, Matko Boska.
O, czy już włożył pizzę do pieca?
Uważaj, nie popatrz się!
Coś czuję, że to dobrze wyjdzie.
Dobra.
Że będzie pyszne.
Hey Google! Play timer 12 minutes! Tańcz!
A! Co teraz robimy?
Mhm.
Co robimy?
Mm.
Sprzątamy i robimy
Mm, mm, mm.
Co?
naleśniki?
Sprzątać?
Dobra.
Coś czuję, że to jest śmieć.
To tak. Next step to będą naleśniki z cottage cheese'em na bazie cukru wanilinowego i w dresie.
Miam. Co?
No sorry. Idę po płyn.
Kochani, mamy wyczyszczone i kolejna w sumie to nawet runda, bo się zamieniamy rzeczami i, za, i też robimy inną rzecz, czyli zaczynamy robić naleśnika, pizka jest w piekarniku.
Tak. Oby teraz się nie spaliła.
No. Mamy bardzo taki dziwny statyw, w sensie dlatego nie chcę go brać, bo się zaraz rozwali. Em, ale uwierzcie, pizka się robi, udało nam się i
Konstrukcja taka.
Tak.
tak się dziwnie mówi, tak sklejone, sklejone ten.
Ja słyszę, ja mogę mówić ciszej.
Ale też jakby robiłam cały czas takie mm, mm. Nie wiem, czy to się zalicza, chyba to się nie zalicza do mówienia, ale tak nie słyszałaś, ale do Lenki, żeby tak było, kiedy coś mówię, to tak robiłam się mm.
Nie, no, mm, wiesz.
A, no tak, dobra.
No, ale, ale tak, teraz się zamieniamy.
Nie słyszałam, więc.
Ja zakładam.
Ja teraz nie będę mówić, więc proszę.
Teraz ja nie będę widzieć, to będzie przygoda, kochani. Dziękuję bardzo.
Już mi łeb pęka po prostu.
Już ci gra?
Teraz ja będę wam opowiadać.
Dobra. Nie teraz mówię do ciebie raz, dwa, raz, dwa.
Nie, nie słyszę cię.
Mówię pięć, mówię siedem, mówię osiem.
Nie słyszę w ogóle, jest okej.
No.
Ale przełóż jakieś, co to jest?
No wiem.
Okropne. O fuj!
Drze się.
Jakieś takie nawalanie.
No, też to miałam. Dobra. O, cholipka. Nic nie widzę.
Dobra, gdzie masz mleko?
Stara, nie drzyj tak mocno.
Co ty do mnie mówisz? Dobra, mleko.
Tej?
Co jeszcze?
Tu szukaj też.
O!
Ciszej. Dobra. Teraz tak. Ty masz... Kto ma oczy? Masz Thermomixa?
Mhm.
Dobra, no to yy, jak wejdziesz tam w domek, nie?
Coś jeszcze?
To recenzja.
Okej, ma masło, masło.
Ty jesteś masło, debil.
Au.
Mm.
O, masło. Tak, wezmę. Ile?
Jak ile? No jedna kostka, no.
Jedna? Kostka.
Dobra, tu, tutaj gdzieś.
E, to co?
Cheese.
Co? Ser?
Tak.
Gdzie? Który to ser? Jest, ty, co tu się dzieje? Naleśniki, tak? A, ja tego nie używałam nigdy.
O, o, to szukaj teraz naleśniki, bo naleśniki będą napisane po polsku, bo chyba tam gdzieś jest po polsku.
O, tu są jakieś pancakes American style.
Nie, nie, nie. Nie, robimy naleśniki zwykłe.
A, okej, a.
Ale ci tu bombi.
A trochę głośniej chyba muszę. Podgłoś to. Naleśniki z serem.
Stara, czy to jest to? Bo ja nie widzę. Przeczytaj mi, co jest napisane.
Naleśniki z serem, tak?
Jest taki różowy sos na nich? Tak, to kliknij te.
Weźcie 50 gramów! Mamy miarkę? A, to to mierzy. A, okej. Dobra, to wsypmy. Tak, to... Okej, o. Sypuję. Co to? A to nie?
Ale tu jest w razie co więcej. More.
Po co ci nowa mąka? Masz tu mąkę. Pomieszać?
A, nieważne. Syp.
To mnie, to nowe walenia.
Nie, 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 to jest okej.
Tam sypać mam.
Tom.
Okej, a, dobra. O to co ty mi mówisz? Dobra, wsypuję.
Nic ci właśnie nie mówię.
Dwa jajka. Nie ma tu jajek, trzeba iść. Tak, idź po jajka, idź, idź, idź. Ja biję, ja chcę, ja chcę.
Trzyma ktoś?
Co ty robisz? Co ty robisz? Ty myjesz ręce?
Taki joke.
Nienormalna jesteś.
Niech ktoś z oczami otworzy pizzę i sprawdzi, czy jest głód, czy nie.
Dalej? No, zobacz, taka jeszcze ładna.
Jak mam zobaczyć?
A.
I to będzie...
A właśnie tak y, tam ugrzać jeszcze. To wiem. A. Dobra, dobra. Mleko. Dobrze mówię? Dobrze teraz? Jeszcze ciszej? Jeszcze ciszej. O, teraz? Jest okej? Okej. Dodajemy mleko!
Ja nie mam...
Aaa! Oj, troszkę za dużo. Woda. A jaka woda?
A nie, to dodaj, patrz. Połowę, co pisze z wody, daj mleka, a drugą połowę dopiero wody.
Dodałyśmy mleka już. Ja mam teraz woda.
Wiem, ale...
O wow.
Jest woda?
E, piszę woda, tak. Au! <laughs> Użyłam jej paznokcia w nos.
Leję. To są jajka?
Tak. Bo się usłyszałam, muszę przełączyć. Wow, wow, wow. Y, Jest okej.
O mygy, kocham to. Woda, sól, gdzie sól? Tu, tu, tu chyba, nie? Tak, sól, dobra.
Dobrze. Pompa.
Takie. Nie, salt, o, salt, Mo- Morton.
Tak. Tu, tu otwierasz.
O, ta, otworzyć? O, dobra, dobra.
No, a jak chcesz nasypać?
A łyżeczka, okej.
Mama.
Tu? Ale łyżeczki takie?
Mhm, mhm.
Okej.
Mała łyżeczka. Tam masz w pierwszej szufladzie.
A tak mało?
No stara, to jest naleśnik, a nie zupa kwa... Aha, no mnie nie słyszy, no tak.
Jeszcze trochę, no.
Stara, masz pół łyżeczki, a nie dwa kilo wrzucić.
Dalej. Cukier, cukier, tam też.
Nie, na stole kwadrat taki. Szklany.
Na stole? Co? Cukier?
Tak.
Gdzie? To chodź tam.
Cześć.
No. Już dałam, next. Dobra, odłożę cukier. E, masło, to.
A jakie masło jest potrzebne? Potrzebne?
Mm.
Miękkie?
Zuzia, zrób masło.
Dobra, to weź.
Weź coś pomóż.
Nik- tam w szafce szklanka.
Okno.
Nie, nie.
No ja tu mam masło.
Ale musisz je rozpuścić tu.
Szklanka.
Tak. Szklanka.
Co tu się dzieje?
Masło i do mikroweli.
A! Z, y, miękkie masło.
Tak, tak, brawo.
Ciepłe.
Tak.
Gdzie jest mikrofala?
Tu.
Tu! O! Kubek, a wiem!
Brawo. To jest kubek?
Mhm, mhm.
O, ma, tu jest, o, dobra, nie wzięłam. I chyba tyle? Nie wiem, wrzuć albo więcej.
Mm.
Ale fajnie tak. Nikogo nie słyszę. Może tu.
Ej, prawda jest taka, kochani, że teraz jak Nikola mnie nie słyszy, mogę jej powiedzieć, że jej tak naprawdę nie lubię.
To będzie działać od razu? Start? Zuzia!
Co się dzieje?
Start? Start!
Tutaj czas.
Której? Y, ile?
Klikasz czas. 25 sekund.
Start tutaj? Polałam je. E, roztopiło się jak coś.
Mm.
Jest dobrze?
Mhm.
Idealnie?
Mhm.
Jej!
Robi się?
Wyszło idealnie.
Robi się!
Perfekt.
Perfekt!
Tak? Dobra.
Mhm.
E, ma, e, te, e, serek.
Ser.
Hmm? Mm.
Wyciągamy to.
Tu.
Już? To się zrobiło?
Jest go dobra konsystencja?
Mm.
Tu.
Mhm.
Tak?
W końcu nie będziesz gadać.
No. Rel.
Okej.
Robimy serek.
Co trzeba zrobić teraz? Okej.
No ej, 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 ej.
Dobra, to już mamy zrobione. Ale tak ciszej teraz mam tą muzykę, trochę dziwne.
Mhm.
Ale...
Co się dzieje?
K-popowe to Jest!
To, to teraz kolejna krzyczy.
Co to jest?
Mm, mm, mm.
Mogę coś robić? O.
Dobra, trzeba to założyć, tak? Już?
O, co to?
Yy, bardzo nową piosenkę.
Czy wam przeszkadza w ogóle?
Tu jajko?
Czy ja mam sobie iść? Czy ja mam sobie iść? Co wy jeszcze nic nie robicie?
Pamiętam, aha. A, no dobra. Jaka piosenka? Boże, co to jest? Dobra.
Jajka. Mogę jajko zrobić?
Mm, mm.
No, e, e, ja jestem bardzo dobra w jajka.
Okej. Okay. Musisz to...
Fuj!
Musisz to wyrzucić.
Dobra, wiem gdzie jest.
Wyrzucić?
Tak, ja wyrzucę.
E, poczekaj.
Wyrzucę.
O, tutaj, tutaj. Tu jest kosz.
Dziękuję, dziękuję.
Tu jest kosz, tak, tak, tutaj. No dobra, trochę, <laughs> trochę spadło, ale już jest okej.
O! Ktoś mnie przygarnął? A nie, wy mnie odrzucacie.
Nie mogę z tej piosenki mojej, naprawdę. 40 aż.
Weźcie mnie.
E, to jedno opakowanie cukru wanilinowego.
Cukier. O, tutaj, tak?
8 gram.
Tu są?
Niżej.
Tu?
Dobra. Ja opakowanie cukru wanilinowego 8 gram.
Tu są. O, ja wiem, ja, to jest ten, co nie?
Nie słyszę totalnie siebie, ale mam nadzieję, że dobrze mówię i że jest okej z głośnością.
Ten. A, bo to są te proszki, a. Dobra, ile wsypać? O to, a.
A, że otworzyć trzeba było.
Dobra, to ile?
No dobra.
To ile?
Mhm.
O, całe?
Mhm.
O!
Jej! Co to jest za piosenka? Nie mogę.
Co to? Co, co to leci?
O, przepraszam.
Zaśpiewaj, zaśpiewaj.
Next.
Powiem wam, że takie gotowanie jest bardzo wymęczające psychicznie.
O Boże, sorki. Chyba chyba cukier tutaj.
Boli mi głowa, bolą mnie oczy i uszy mnie bolą.
Dobra, next.
Hmm.
No, a teraz już no ja opowiadałam im o przeżyciach. O, mogę kliknąć? Mogę to kręcić?
Mm, mm, mm.
Dobrze, wyciągacie ją?
Mm, mhm, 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 mhm.
Wyciągacie? Aha. Dobrze, wy się dogadujecie.
Trzeba wyciągnąć pizzę i ją pociachać i zjeść.
Mhm.
Okej. Dobra, rozumiem.
Ja mogę zjeść. A jak serek? On się robi. Czemu mi dajesz mąkę?
O, to się
Ja ci dam zaraz. Nie, a ja mam ją odnieść, tak?
Okej.
Mhm, mhm,
Do lodówki? Czy do czemu ty mi do garażu?
Ciekawe jak smakować pizza. Obstawiam, że będzie pyszna.
A, mhm.
Chociaż robiłyśmy to z tym challenge'em, to mi się wydaje, że będzie pyszna.
O.
Nie mogę wytrzymać tej muzyki.
Nie spać.
Jakaś ładna ślina. Otworzyć.
mhm. Mhm.
Ej, bo się zgubiłam. O, już jestem.
Mm.
Okej, 30 sekund.
Pomóc? A mogę wam pomóc. Coś cicho, co robicie?
Mhm.
Dwie sekundy.
Mm. Mm.
Jedna sekunda.
Mm.
Koniec.
Mm. Hmm. Hmm. Mhm. Hmm.
Ale ładnie pachnie słodkiem.
Przestać?
Mm, mm, mm. Hmm. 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 Hmm.
Odłożę jajko.
Hmm.
Mm.
Żyje?
Mhm.
Co z telefonem?
Ej, y, pamięć zabrakło? Mm, mm, mhm.
Jest okej. No bo to mi nie strasz.
Mm.
Mm, Tutaj akurat?
Zuzia. Ty znikłaś.
Mhm.
Mam przed sobą. Ja. Dajcie łapki w górę. Hejka! Dajcie, pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę! Tutaj na tym kanale! Na, Niko- na kanale Nikoli zostawiajcie łapki w górę pod tym filmikiem i subskrybujcie!
Oh jest.
Woohoo!
Też wszystko rozumiem.
Yes!
To było twoje spełnienie marzeń, Zuzia, przyznaj się. No, tak myślałam. Tak? Smażymy naleśniki teraz? Czemu się, co się z wami dzieje?
Mm. Mm.
To serek! Daj mi.
Mhm.
Na pewno?
Mhm.
<laughs> Nie wiem, co to jest. No, to chyba serek.
Mhm. Mm.
A Nikola!
Mam smażyć naleśniki?
Mm. Mm.
A! Dwie, 100 gram śmietany, 12% tłuszczu.
Ja mam dać śmietanę?
Lub 100 gram. Musisz wlać! Musisz wlać śmietanę!
O, super! Okej, super, to ja mogę.
Mhm.
Co to? Śmieta... O, mam wcisnąć? Właśnie, co my robimy?
Twaróg pokrojony na kawałki.
Mhm.
500 gramów, gramów twarogu.
A na co robimy twaróg?
Nie wiem, w sumie teraz się dzieje do końca.
A, to akurat mi opowiedziałaś. <laughs> Uwielbiam to. Dodajecie twaróg?
Mhm.
O, wszystko wiem. Okej, kochani, są małe problemy techniczne, ale to nic, zupełnie nic się nie dzieje.
Są jakieś koreańskie.
Y, Kończymy robić serek teraz.
Mhm. Mhm.
Em, rzucasz serek dokładnie. Um, potem jak będziemy smażyć naleśniki, to zrobimy dźwięki.
I gotowe.
Mhm, mhm.
Gotowe. Gotowy serek cały już?
Yy,
O!
no, ogólnie to chyba już wszystko gotowe.
Wszystko gotowe, trzeba usmażyć naleśniki. Ja tak jak chciałam powiedzieć, ale mi zaczęłaś miksować wcześniej, to em, po prostu już poza nagrywkami zrobimy y, smażenie, bo i tak jedna osoba będzie to robić i poza tym to by było niebezpieczne.
Mhm.
Woohoo!
Dobra, widzimy się potem!
O Jezus, Marek, muszę się odezwać. O łamie, ból, to tak przykleiłam, słuchajcie, że chyba zszedł mój botoks.
Yes! W końcu mogłam to ściągnąć.
Aaa!
Koreańskie piosenki, szalone.
No, o jest. Koreańskie ci leciały. Mi TikTokowe cały czas leciały.
Tak.
Real, bo to był jakiś laus w ogóle.
Już się tak ciemniej zrobiło i w ogóle też jak ugotujemy, to myślę, że najpierw wyjdziemy, bo idziemy do parku też, ale to już też możecie wejść na kanał Lenki, bo tam też zrobimy mini vloga z tego, jak wyjdziemy sobie na, na, na taki paddleboard i będziemy, uda, mam nadzieję, że nam się uda jeszcze na te
A. Tak.
Mhm.
jeziorko wejść,
No.
Aha.
popływać na tym, więc też e, obserwujcie tam e, wszystko jak to się dzieje, a my smażymy.
Tak.